Paweł Nowak był zapamiętany jako najmłodszy uczestnik Idola. Teraz wokalista ma czterdzieści lat i znowu zabłyśnie w telewizji. Tym razem zobaczymy go w programie Polsatu. Paweł Nowak zdobył rozgłos jako najmłodszy uczestnik pierwszej edycji programu Idol, występując w wieku szesnastu lat. Młody wiek nie przeszkodził mu w zaprezentowaniu swojego talentu i umiejętności przed jury. W programie poradził sobie dobrze, zajmując wysokie sześć miejsce. Po zakończeniu udziału w Idolu, Paweł postanowił kontynuować karierę muzyczną, która trwa do dzisiaj. Niedawno ponownie pojawił się na ekranach telewizorów. Jesienią zeszłego roku był jednym z uczestników programu Tak to leciało, emitowanego przez Telewizję Polską. Od dwa tysiące drugiego roku, kiedy Paweł Nowak zadebiutował w pierwszej edycji programu Idol, kontynuuje swoją karierę muzyczną. Oprócz udziału w programie Tak to leciało, wystąpił także w innych telewizyjnych show. Niedawno widzowie mogli go zobaczyć w programie Szansa na sukces. Opole dwa tysiące dwudziesty czwarty. Podczas tego występu zaśpiewał piosenkę Jestem z miasta zespołu Elektryczne Gitary. Paweł prowadzi również konto w mediach społecznościowych pod nazwą Ten, Z, Idola, na którym dzieli się zdjęciami z wyżej wymienionych projektów. Kolejna odsłona moich muzycznych poczynań. Tym razem na tapet poszła wszystkim bardzo dobrze znana Szansa na sukces. Dzięki produkcji programu za te chwile, choć trwają krótko, to warto dzięki nim żyć, napisał. Teraz zaskoczył wszystkich informując, że znów pojawi się w telewizji z przytupem w show, które powraca po wielu latach. Must Be The Music cieszyło się ogromną popularnością w Polsacie w latach dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące sześć. Widzowie wraz z gwiazdorskim jury słuchali występów początkujących artystów. O tym, czy uczestnicy przejdą do kolejnych etapów, decydowali Elżbieta Zapędowska, Kora oraz Adam Sztaba. Powrót programu oznacza unowocześnienie składu jurorskiego. Przygotowania już się rozpoczęły, a nowymi jurorami zostali znani przedstawiciele obecnej sceny muzycznej, Natalia Schroeder, Sebastian Karpiel, Bułecka oraz Dawid Kwiatkowski. Co ciekawe, Paweł Nowak na swoim Instagramie pokazał się na tle ścianki M B T M. Wygląda na to, że wiele lat później próbuje swoich sił w innym popularnym muzycznym show. Mnie też udało załapać się na ściankę produkcji Polsatu Must Be The Music Polsat, napisał Paweł Nowak. Widzowie są zachwyceni tą wiadomością. Mimo upływu lat Paweł ma wciąż wiernych fanów. Cieszycie się na powrót Must Be The Music.